Partnerem kanału jest firma T M E, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Największą zmorą wszelkiej maści elektronicznych budzików jest koszmarny interfejs. Jest więc okazja zbudować budzik idealny. Na początek chciałbym rzec słówko o pewnej pułapce przerwań. Jak wiadomo, wpada się tutaj cyklicznie, u mnie co dwie i pół milisekundy. Należy bezwzględnie zadbać o to, by program siedzący wewnątrz wyrabiał się w czasie krótszym i to znacznie krótszym, bo po pierwsze musi coś pozostać na obsługę głównej pętli, po drugie zegarek napędzany jest licznikiem wejść w przerwania, więc jeśli któreś pozostaną pominięte, licznik będzie pracował wolniej i zegar będzie się spóźniał. Wykluczone są na przykład jakiekolwiek pętle opóźniające w obsłudze przerwań, a także rozbudowane warunki, których wykonywanie trwałoby zbyt długo, choćby wejścia w niej nie odbywały się regularnie. Jak sprawdzić, czy aby nie zbliżamy się do punktu krytycznego? Można policzyć, ile będzie się wykonywał kod, ale w przypadku Arduino nie jest to takie proste. Jest inny sposób, zadziwiająco miły, choć zgrubny. Użyjemy do tego oscyloskopu. Użyję tutaj niewykorzystany dotąd pin A pięć, który podczas pracy w pętli przerwań będzie mieć stan niski, a poza nią wysoki. Stosunek stanu wysokiego do niskiego będzie świadczył o rezerwie mocy obliczeniowej. Jeśli teraz spojrzymy na przebieg, zobaczymy, że stan niski jest tylko ledwo zaznaczony, a więc zapasu jest ogrom. Ale żeby mieć bardziej obiektywny osąd, sprawmy, by wszystkie warunki procedury zegarowej za każdym razem były sprawdzane. Tymczasowo wystarczy zanegować ich badanie i trzeba zmniejszyć licznik ramek do minimum. Coś tam lekko drgnęło, ale nadal poziom niski to praktycznie punkcik. Dopisałem jak najbardziej zabronioną pętlę opóźniającą o wartości sto mikrosekund i oczywiście można ją teraz zobaczyć. Zajmuje jedną dwudziestą piątą wypełnienia. Po zwiększeniu jej do milisekundy proces niebezpiecznie zawładnie znaczną część mocy, a przy trzech milisekundach pacjent umarł, pozostając w nieskończonej pętli przerwań i do tego nigdy nie wolno dopuścić.
Skoro mamy już działający na przerwaniach zegar, trzeba stworzyć jakąś wirtualną śrubkę do jego, może nie nakręcania, ale regulacji. Tak na marginesie, gdy młody człowiek słyszy nakręcić zegarek, myśli raczej o próbie wzbudzenia w zegarku jakiejś manii, co brzmi co najmniej dziwnie. Acz sformułowanie nakręcić się na coś weszło do codzienności, zaś nakręcanie zegarków z niej wyszło. Poprzedni sposób regulacji dwoma przyciskami, gdzie jeden zwiększał godzinę, a drugi minuty, był popularny w różnego rodzaju aplikacjach budzików i zarazem niewygodny. Przewinięcie sześćdziesięciu minut trwało wieki albo wymagało klikania bez końca. Lata praktyki przyniosły mi interfejs szybki i wygodny. Nadal mamy dwa przyciski tylko, ale jednym zwiększamy bieżące wskazania, a drugim zmniejszamy. Przy czym wciśnięcie przycisku zmienia stan o jeden, pozostając zamrożonym przez sto milisekund, a następnie pojawia się szalona autorepetycja z szybkością dwieście jednostek na sekundę. Może się to wydawać dziwne, ale jest naprawdę wygodne. Przewinięcie całej doby trwa siedem sekund, a zwykle potrzeba mniejszych skoków. Oczywiście teraz już nie regulujemy osobno godzin i minut, więc procedura wymaga użycia szeregu warunków, pilnowania przepełnień i to dla każdej liczby składowej osobno, bo jak mówiłem, czas jest zapisywany w kodzie B C D na czterech bajtach. Ale przecież procedura zegarowa na przerwaniach już to robi, więc wystarczy ten fragment wyjąć i osadzić w podprogramie, by służył obu blokom. Z tym, że oczywiście w przerwaniach odwołujemy się tam raz na minutę, a w bloku regulacyjnym zgodnie z algorytmem obsługi klawiatury. Drugi z przycisków potrzebuje procedury lustrzanej, to znaczy zmniejszającej wartości i pilnującej zejść poniżej zera. Jak wiadomo, zmniejszone o jeden zero dla zmiennej typu byte daje dwieście pięćdziesiąt pięć, więc takie wartości wstawiamy w warunkach. Nie musimy teraz badać osobliwości typu godzina dwudziesta czwarta, bo takie zjawisko nie nastąpi. Ale w przypadku zejścia poniżej zera dziesiątek godzin musimy ustawić nie tylko dwójkę dla nich, ale także trójkę dla jednostek godzin, żeby po godzinie zero pojawiała się dwudziesta trzecia. Wartości opóźnień klawiatury wyniosłem na początek w blok deklaracji, by każdy sobie je dobrał do własnego widzimisię.
Po puszczeniu przycisków wypada jeszcze dołożyć dłuższą pętlę opóźniającą, by przyciski się nam nie kleiły podczas końcowych pojedynczych zmian. Teraz już możemy sobie regulować czas i właściwie podstawowa forma zegarka jest już gotowa. A co z naszym statycznym dotąd dwukropkiem? W zegarach zwykł on migać, więc niech miga. Na początek klasycznie sekundę ciemny, sekundę jasny. W tym celu dołożymy nową zmienną sekundy. Licznik przerwań nie będzie już liczyć dwudziestu czterech tysięcy odcinków dwu i pół milisekundowych, a jedynie czterysta, bo czterysta razy dwa i pół daje tysiąc, czyli sekundę. Gdy minie właśnie sekunda, dwukropek zaprzeczy sam sobie. Ale trzeba jeszcze dołożyć brakujące sześćdziesiąt sekund na obsługę zmiany minut i reszty zegara, więc należy dopisać kolejny warunek, analogiczny do już poznanych, o przepełnieniu równym sześćdziesiąt. Tak na marginesie, jeśli ktoś chciałby mieć zegarek z sekundnikiem, musiałby dołożyć jeszcze dwie cyfry i ich obsługę, a zmienną już ma. Po skompilowaniu programu możemy się cieszyć mrugającym sekundnikiem. Czas więc na zrobienie z zegara budzika, bo dopiero coś takiego będzie cieszyć. Jak się można łatwo domyślić, potrzebny będzie dodatkowy zestaw zmiennych, w których będzie siedzieć czas alarmu, jakiś wskaźnik jego aktywności, sam emiter pisków oraz sposób regulacji takiego już bardziej rozbudowanego zegara. Zacznijmy więc od rozmnożenia zmiennych oraz deklaracji portów dodatkowej diody świecącej i piszczka. Ten ostatni siedzi sobie na płytce testowej, więc go zaraz zatrudnimy. W tym momencie nadszedł czas na pewną refleksję. Podczas rozbudowywania aplikacji bywa, że nasze dobre pomysły stają się niedobre. Nie dlatego, że takimi były od początku, a z powodu takiego, że pewne rzeczy w nowym kontekście lepiej robić inaczej. Coś takiego przytrafiło się i tutaj, więc wykorzystam to na chwałę edukacji. Chodzi o traktowanie danych związanych z przechowywaniem informacji o czasie. Dotąd używałem I D i B C D, czyli każdy bajt przenosi jedną cyfrę zegara, jednostki dziesiątki minut oraz takież godzin. Zaletą tego sposobu była prosta konwersja tych wartości na grafiki, które je reprezentowały. Wadą wszelkie operacje obliczeniowe. A pamiętajmy, że w przerwaniach należy dążyć do minimalizacji obciążeń obliczeniowych spowodowanych potrzebą używania bardziej zaawansowanej matematyki. Czasem lepiej stworzyć łańcuch prostych warunków niż używać na przykład funkcji dzielenia.
Lepiej nie znaczy, że tak trzeba absolutnie. Jak wykazał nasz oscyloskopowy test, zapasu mocy jest od groma, więc po przemyśleniu postanowiłem zmienić ideę przechowywania czasu na taką, w której minuty i godziny stanowią wartości rzeczywiste, przechowywane w pojedynczych bajtach. Żadna nie przekroczy sześćdziesięciu, więc osiem bitów wystarczy aż za dość. Dzięki tej zmianie dostaniemy wadę i dużo zalet. Zacznijmy więc od wady. Wyłuskanie adresu tablicy znaków nie będzie takie oczywiste, ale już to robiliśmy w pierwotnej wersji zegara. A więc, zaczynając od tyłu, jednostki minut to reszta z dzielenia przez dziesięć wartości minut. Dziesiątki stanowią wynik dzielenia całkowito liczbowego tychże. Podobnie z godzinami, z tym, że tutaj zastawiam pułapkę na wartość niższą od dziesięciu i w tym wypadku adresem w tablicy dla dziesiątek godzin będzie sztywno ustawiony kształt spacji, siedzący nomen omen pod adresem numer dziesięć. I to jest cała komplikacja. A teraz zalety. Spójrzmy na procedury zwiększające i zmniejszające czas. Pamiętajmy, że pierwsza używana jest zarówno podczas edycji czasu klawiaturką, jak i pracy samego zegara, gdy to wywoływana jest co minutę. Te procedury zmalały o połowę, bo zwiększamy wartości odpowiednio do sześćdziesięciu i dwudziestu czterech, a nie dziesięciu, sześciu, dziesięciu, dwóch i dodatkowo jeszcze trzeba było sprawdzić, czy przy dwójce na początku nie tkwi czwórka zaraz obok. Tak więc redukcja kodu i jego czytelność wzrosła nawet więcej niż dwukrotnie. Zaraz zobaczymy, że upraszcza to także regulację alarmu i przede wszystkim porównywanie ze sobą czasu i alarmu, co jest niezbędne, by budzik o wybranej porze zaczął pikać. Drugim elementem nieco komplikującym program jest dość rewolucyjny koncept obsługi zegara za pomocą tylko dwóch przycisków. Najpierw zobaczmy, jak to działa w praktyce, a potem wrócimy do programu. Po włączeniu prądu, czyli po resecie, bynajmniej nie ujrzymy zer i jak to bywa w amerykańskich filmach, zaśpimy, bo jak wiadomo, zresetowany budzik nie zadziała, dopóki go nie nastawimy. Postanowiłem wdrożyć brutalny sposób informowania o awarii zasilania. Start zegara obwieszczany jest wyświetlaniem kresek i nieskończonym pikaniem. Dzięki temu, jeśli z jakiegoś powodu zegar się zresetuje albo zniknie na chwilę zasilanie, po jego powrocie zostaniemy obudzeni choćby w środku nocy i poproszeni o nastawienie zegara i budzika.
Jak to zrobić, mając tylko dwa przyciski? Przycisk minus zmniejsza wartość, przycisk plus zwiększa. Przypomnę, po chwili ich trzymania włącza się szalona autorepetycja, ale to działa nadzwyczaj wygodnie. No dobrze, a jak zakończyć nastawy, gdy już czas będzie ustawiony zgodnie z obowiązującym? Po prostu trzeba nic nie robić przez trzy sekundy. Zegar zapika w charakterystyczny, dłuższy sposób, dwukropek ożyje i to wszystko. Prawda, że genialne? A gdybyśmy się pomylili? Albo ponownie chcieli wyregulować zegarek? Należy przez chwilę przytrzymać wciśnięty minus, by znowu przejść w jego edycję. Dlaczego trzeba chwili? Żeby przypadkiem nie wejść w tę opcję, gdy będziemy chcieli ustawić alarm. Każdorazowe wejście w ustawienie zegara zeruje także licznik sekund i ramek. Dlatego postanowiłem tę funkcję zabezpieczyć potrzebą trzymania minusa przez dwie sekundy. Jak więc nastawić alarm? Tak samo, tylko zamiast minusa wciskamy plus. Tu już nie ma opóźnienia i od razu wejdziemy w możliwość nastawienia alarmu. Zamiast długiego pisku usłyszymy dwa krótkie, po czym będziemy mogli ustalić godzinę budzenia. I podobnie, żeby ją zatwierdzić, po prostu nic nie róbmy przez trzy sekundy. Mało tego, oprócz ponownego usłyszenia dwóch krótkich pisków, na chwilę wyświetli się nam napis Al On, żebyśmy nie mieli wątpliwości, cośmy właśnie uczynili. No i włączy się dioda alarmu. No fajnie, ale jeśli jutro będzie sobota i będziemy chcieli spać do oporu? I tu mamy niezwykle sprytny sposób. Spróbujmy znowu nastawić alarm. I co? Nie da się. Na wyświetlaczu ukaże się napis No Al, piszczek wyda pojedynczy krótki pisk, a dioda alarmu zgaśnie. Innymi słowy, w parzystych wejściach w ustawianie alarmu będziemy go ustawiać i włączać, w nieparzystych tylko wyłączać. A jeśli pasuje nam godzina nastawienia alarmu, ale był on wyłączony, po prostu wejdźmy w jego edycję, ale nie zmieniajmy wartości. Po trzech sekundach zostanie zatwierdzona, jaka jest. No i ostatnia rzecz. Gdy przyjdzie pora, alarm będzie pikał nie przez minutę, jak to zwykle bywa w budzikach, a w nieskończoność, żeby obudzić największego śpiocha. Jedynym sposobem jego wyłączenia będzie przytrzymanie nieco dłużej przycisku plus. Dłużej, żeby nie zrobić tego odruchowo, nakrywając się mocniej pierzyną. Skoro już wiemy, jak to działa, czas na analizę programu, ale o tym opowiem w kolejnym odcinku.